Witajcie. W tym odcinku powiemy sobie nieco więcej na temat TypeScriptu, a ściślej o dwóch aspektach TypeScriptu, które odróżniają go od innych języków o nominal type checkingu, a więc takich języków jak Java czy C#. Mianowicie powiemy sobie o ducktypingu właśnie i powiemy sobie o tym, jak TypeScript jest domyślny jeśli idzie o typy. To znaczy nie musimy wszędzie dawać tych dwukropków i wszędzie definiować tego typu, żeby TypeScript w dowolnym miejscu kodu wiedział, który typ jest tutaj użyty i poinformował nas o błędzie, jeżeli użyjemy czegoś, co jest nieprzypisywalne. O tym będzie w tym odcinku. Zapraszam. No dobra, ducktyping. O co tutaj chodzi? Spójrzcie na definicję typu tego komponentu. Znaczy, to jest komponent funkcyjny, nazywa się functional component. Jego opis jest tutaj, to jest w ogóle już plik, który przyszedł z Reactem. Natomiast no jest dość skomplikowany, umówmy się. Ja go sobie skopiuję. No. W ducktypingu ogólnie chodzi o to, że jeżeli, a może inaczej powiem, jeśli na przykład w Javie mamy interfejs A, który ma pole A, mamy interfejs B, który ma również pole A i próbujemy przypisać zmienną o interfejsie A do zmiennej o interfejsie B, to Java powie: sorry, nie zgadza się, interfejsy są inne, w związku z tym nie może nastąpić przypisanie. Natomiast w przypadku TypeScriptu, który używa ducktypingu, TypeScript wychodzi z założenia, że jeżeli coś wygląda jak kaczka, chodzi jak kaczka i kwaczy jak kaczka, to znaczy, że to jest kaczka, nawet jeżeli ta kaczka nosiłaby wielką tabliczkę z napisem konik morski, tak? No i właśnie tutaj mamy podobną sytuację. Otóż tak, mamy definicję typu dość skomplikowaną i to, co TypeScript robi, to wcale nie sprawdza, czy ta funkcja, bo to jest funkcja, tak? Jednoargumentowa o jakiejś tam implementacji, czy ta funkcja jest przypisywalna na functional component. Nie. To, co zrobi TypeScript, to zastąpi tą definicję typu czymś takim. Oczywiście zamiast P tutaj pojawi się definicja naszych propertiesów, tak? A to ściślej rzecz ujmując, to będzie tak, że może wróćmy do naszych propertiesów na chwilę. O.
No, jeszcze raz. Tak jak wspomnieliśmy, to są trzy propertiesy. Tak. Ok. Ok, jeszcze raz wróćmy tutaj. Jeszcze raz to skopiuję. O, ta definicja typu zostaje zastąpiona. Natomiast zamiast P zostanie wstawiony ta definicja z trzema naszymi propertiesami. Oznacza to mniej więcej tyle, że TypeScript będzie tak długo podmieniał te zapisy z nawiasami ostrymi. Tu mamy na przykład kolejny props with children. Jak widzicie, props with children to są nasze propsy, czyli te trzy pola oraz dodatkowo children, czyli tak naprawdę to, co jest tutaj, też zostanie zastąpione i tutaj zostanie dodatkowo dopisany children. O, opcjonalny zresztą. To wtedy wyleci. No i okej. I to, co zrobi TypeScript, to będzie tak kolejno, kolejno rozwijał te ostre nawiasy, aż wyjdzie mu bardzo prosta struktura. I to jest właśnie ta kaczka, o której mówiłem. Jeżeli ta prosta struktura jest kaczką, no to na końcu TypeScript popatrzy sobie, aha, mamy tutaj znak przypisania, tak? No i TypeScript musi sprawdzić, czy to coś, czy ta funkcja jest przypisywalna na tą strukturę. No i jeśli jest, w porządku, typy się zgadzają, jeśli nie jest, mamy błąd. Kwintesencja jest taka, że sprawdzanie przypisania jest po rozwinięciu typu, czyli sprawdzane są bardzo rozbudowane, ale proste w analizie konstrukcje, takie jak ta. No może ta nie jest najprostsza, jeszcze za chwilę powiem więcej o jej szczegółach, ale nie mają znaczenia nazwy, do tego zmierzam. Dobra, wróćmy na chwilę do oryginalnego kodu i przyjrzyjmy się temu functional komponentowi. Tak jak wspomniałem, on będzie rozwijany. Natomiast powiedziałem, że to jest funkcja, jakby się temu przyjrzeć, to tak z góry wygląda trochę jak obiekt. No to wynika stąd, że jak wiecie, w JavaScriptie funkcja również jest obiektem. No to jest właśnie taki funkcja obiekt. Funkcja jest tak naprawdę zdefiniowana w pierwszej linijce. To jest nasza funkcja i to głównie na niej najbardziej na tym zapisie nam zależy, no bo jest to funkcja, która ma dwa argumenty, prop i opcjonalny kontekst. My tego kontekstu w naszym kodzie nie używamy, ale on jest opcjonalny, nie ma z tym problemu. Natomiast zwracanym typem jest React Element lub null. Dodatkowo ten nasz zwracany, znaczy ten O, może to pokażę tutaj. To coś to może być funkcja, ale może też mieć pola ta funkcja. No i jakie może mieć pola? No takie może mieć pola. Prop types, context types i tak dalej. Aczkolwiek one są wszystkie opcjonalne, o czym świadczą te pytajniki, więc nie musimy ich podawać i ich nie podajemy. Więc to, co dla nas ma największe znaczenie, to tak naprawdę ta pierwsza linijka. To z pierwszej linijki wynika, że jest to funkcja. Funkcja o propertiesach takich jak te, które wyliczymy z podanego P, czyli tu przychodzą te nasze trzy argumenty, plus dodatkowo przychodzi children, który jest opcjonalny, a który notabene też jest tak naprawdę argumentem, tyle, że przekazywanym pomiędzy otwierającym i zamykającym tagiem. A tak naprawdę niczym się nie różni od innych argumentów, tyle tylko, że jego miejsce jest inne. Między zamykającym, znaczy otwierającym a zamykającym tagiem, a nie w argumentach. Ok. Więc to jest jedna sprawa, mianowicie duck typing. I druga rzecz, o której chciałem wspomnieć, to to, że TypeScript jest bardzo domyślny. O co tutaj chodzi? TypeScript wymaga od nas, żeby podać typy przy argumentach funkcji. No i tutaj mam przy argumentach funkcji, a ja tu właśnie nie podaję typu, no bo gdybym chciał podać typ, albo gdybym podał typ, no to to powinno wyglądać jakoś tak, nie? I to jest poprawny zapis oczywiście, ale niepotrzebny, nadmiarowy. Znaczy, po czym wiem, że nadmiarowy? No popatrzcie, jak zrobię sobie props, coś takiego, no to od razu dostaję komunikat, że ABC nie należy do typu toInputPropTypes, tak? No to jest jasne, no bo faktycznie toInputPropTypes nie mają nic, co się nazywa ABC. Ale jeżeli go usunę, to nic nie tracę. Nadal mam tę informację. I teraz jest pytanie, no skąd TypeScript to wie? No przecież nie przekazałem tej informacji. Wie, dlatego że się domyśla się z tego zapisu, tak? Ponieważ jest to funkcja, znaczy toInputs jest funkcją, która jako argument, pierwszy argument bierze jakieś tam propertiesy wyliczone z tych prop with children, no to wie, jakie są propertiesy. Mogę je tutaj podać, ale wcale nie muszę. Co więcej, ja mogę podać propertiesy tutaj, a tego w ogóle nie podawać. I nadal wszystko jest ok. Znaczy nadal jest tutaj kontrola. Wiadomo, jakie są argumenty. No, nie do końca wiadomo, jaki jest output, ale TypeScript nie jest głupi, no przecież widzi, jaki jest output, bo jest, no widzi, co jest zwracane, tak? No jest zwracany React Element, a więc outputem jest pewnie React Element. Ktoś może powiedzieć, że to jest jakby gorsze sprawdzanie, mniej ścisłe sprawdzanie typów. Tak, to prawda, tylko zwróćmy też uwagę, że jeżeli ok, zwracany typ jest tak naprawdę wyliczany, a nie określany wprost, no to ok, nie jest tutaj do końca jawny, natomiast jeżeli ten wyliczany typ przekaże jako argument do kolejnej funkcji, a argumenty są już sprawdzane, no to nastąpi sprawdzenie, tylko później. I tak naprawdę Mimo tej domyślności TypeScriptu, on ciągle jest bardzo ściśle typowany. Tyle tylko, że informację o błędzie dostaniemy później. Dlatego w moim interesie jest, żeby definiować typów jak najwięcej, ale nie dlatego, żeby być ściśle typowanym, bo TypeScript jest tak skonstruowany, że zawsze jest ściśle typowany. Natomiast dla mojej własnej wiedzy, a właściwie wiedzy o błędach, jakie popełniam, lepiej jest mi podać typów więcej niż mniej, bo dostanę wcześniej informację o błędzie. No i to tyle, jeśli idzie o ciekawostki TypeScriptu. Oczywiście ciekawostek TypeScriptu jest cała masa, różni się w wielu innych miejscach, ale te dwa uznałem za najciekawsze, ponieważ najbardziej odróżniają go od języków ściśle typowanych, właśnie takich jak C++, czy Java, czy C#. A w następnym odcinku powiem sobie troszeczkę więcej o tym, jak przechowywać dane. No bo okej, mówiliśmy, że jest sobie nasz komponencik, jest tutaj. No i on tak naprawdę wszystko, co potrzebuje do życia, to bierze z tych propertiesów, ale skąd się biorą te propertiesy? No więc przychodzą z czegoś, co ja nazywam kontenerem, chociaż to jest nie jest to żadną konwencją. W każdym razie kontener jest po prostu innym komponentem. O, dokładnie tu. Jest po prostu innym komponentem, który oprócz tego, że pobiera propertiesy, no bo jest to komponent i pobiera propertiesy, notabene też ściśle zdefiniowane w TypeScripcie, to również przechowuje dane. Przechowuje dane w tym przypadku w state reactowym, do którego, czy którego używam przy pomocy React Hooków. Można też zaimplementować klasę, ale tak jak tam opisywałem chyba w pierwszym odcinku, tutaj będziemy starali się używać wyłącznie funkcji. A skoro funkcji, no funkcja nie jest stanowa, a my potrzebujemy stan, no więc użyjemy React Hooka. Tak to mniej więcej wygląda. I to jest jeden ze sposobów. O tym, jakie są jeszcze inne sposoby, kiedy warto, gdzie warto przechowywać dane, o tym wszystkim następnym razem.